Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. Ja się nazywam Jola Golik i chciałam Was zaprosić do nowego programu Przebojowo. I oczywiście będziemy zapraszać tutaj do naszej telewizji Śląska T V naszych artystów z sceny śląskiej. Bardzo serdecznie Państwa na ten program zapraszamy.
I jadę z cyganami i to się spełniło, o czym ja marzyłam wiele, wiele lat. Me cygańskie serce wnet się obudziło. Chcę być cyganami, chcę cyganką być. Nosić pięknie suknię na cygańską modę. To mi jest do twarzy, taką mam urodę. W moim życiu zawsze cyganom oddana. Mieć wozy i konie to mój cel. Ja teraz wszystko mam i za cygana miłość wszystko dam, bo me marzenia już spełniły się, że z cyganami mogę żyć. Ja teraz wszystko mam i za cygana miłość wszystko dam, bo me marzenia już spełniły się, że z cyganami mogę żyć. Mam wreszcie cygana, który mnie miłuje, całą drogę w oczy czule patrzy mi. Jest zadowolony i przy tym radosny, że jestem na jawie, a nie już we śnie.
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie w naszym nowym programie. Nasz nowy program się nazywa Przebojowo i chciałabym powiedzieć, nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że kiedyś tutaj w Chorzowskim Parku spotkam Tereskę Walerjańską i dlatego pozwoliłam sobie zaprosić ją do naszego nowego programu. Oczywiście za zgodą pani Teresy Walerjańskiej przeprowadzimy sobie malutki wywiadzik. Teresko, witam cię bardzo serdecznie, witamy naszych telewidzów. Ja się nazywam Jola Golik, miło mi bardzo. Tereniu, chciałabym, żebyś troszeczkę uchyliła rąbka swojej kariery, I chciałabym cię prosić, żebyś wróciła do źródeł, czyli do szkoły muzycznej. Jakie masz wspomnienia ze szkoły muzycznej?
Więc proszę Państwa, pozwolicie, że się przywitam. Witam wszystkich telewidzów. Witam Ciebie, Joleczko, bardzo serdecznie i dziękuję, że zaprosiłaś mnie do tego programu.
Bardzo mi miło.
Jestem bardzo zaszczycona, jestem dumna, że mogę w tym programie wziąć udział. Właśnie padło pytanie, jak to się wszystko zaczęło, tak? Po prostu ja się wychowywałam w rodzinie muzykalnej.
Tak jest.
Ojciec grał amatorsko na skrzypcach, matka pięknie śpiewała. No i po prostu, a to, że były w domu skrzypeczki, to chyba spowodowało, że zostałam muzykiem. A to jeszcze może nie to, ale jako sześcioletnie dziecko wzięłam do ręki skrzypce i bezbłędnie zagrałam melodię, którą rodzice bardzo często śpiewali przy różnych okazjach, Suliko. Ojciec pięknie grał, zawsze się dziwiłam, jak on tak gra, a ta ręka mu tak chodzi. Czemu ta ręka? Wiesz, jako dziecko nie mogłam tego zrozumieć. A to chodzi o to, że on, ta ręka nadawała wibrację, ton tej danej melodii.
Tak jest.
No i ja tak wzięłam te skrzypeczki i rodzice się bardzo zdziwili, że, że zagrałam la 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 la. To każdy zna z Państwa, na pewno starsi ludzie znają tą piosenkę. No i postanowili, żeby tego nie zaprzepaścić, że to jest jednak talent, że jednak trzeba dziecko zapisać do szkoły muzycznej. Więc jako sześcioletnie dziecko pobierałam lekcje prywatne, ale bardzo króciutko, bo ten pan, który mnie uczył, mówi, szkoda prywatnie, są szkoły muzyczne, jest podstawówka, jest średnia szkoła, jest wyższa szkoła muzyczna, także trzeba, nie można tego zaprzepaścić.
Tak.
No i poszłam do szkoły muzycznej, ukończyłam klasę skrzypiec u pana profesora Ballarina, który był w tym czasie również, yy, pracował w orkiestrze Filharmonii Śląskiej, bardzo dobry muzyk. A równocześnie to, że też pięknie śpiewałam, bo w domu też był fortepian, pamiętam, usiadłam do tego fortepianu i wtedy taka była melodia, rodzice bardzo często śpiewali. Mama sen tanto felice perché ritorno da te. Usiadłam i to zagrałam. No po prostu, no i, i dobrze, że mnie zapisali, bo wiesz, jako dziecko to jest, jest trochę dużo zajęć, jeżeli się chodzi do szkoły muzycznej.
Tak, tak.
To jest od rana do wieczora.
Oczywiście, sama chodziłam.
Tam nie ma latania, tam nie ma skakanek, tam nie ma w klasy grać, jak to kiedyś było.
Ja wiem.
No, ale jestem bardzo wdzięczna rodzicom za to, że to zaszczepili we mnie.
Są to wyrzeczenia. Oczywiście.
No i zawsze, także zawsze mówię, że z uśmiechem przez życie, ze śpiewem, no i z muzyką, która w duszy da, gra.
Oczywiście.
I w międzyczasie, kończąc szkołę, wydział instrumentalny z, na altówce, bo ja jestem altowiolistką, zrobiłam dyplom na altówce, zagrałam trzyczęściowy koncert Fryderyka Händla z Orkiestrą Symfoniczną Zabrzańską. I tym sposobem zostałam zaangażowana jako muzyk orkiestrowy, instrumentalista Państwowej Orkiestry Symfonicznej Zabrzańskiej.
Mm. Czyli uprawiałaś tak zwaną sztukę, tak?
I tak, tak, sztukę, no to już jest sztuka przez, przez dużą literę, tak jest, grałam pod batutą bardzo sławnych dyrygentów w kraju i za granicą na poziomie światowym, wokaliści, wokaliści, skrzypkowie, pianiści.
Muzyczną. Tak. Oczywiście, jak najbardziej. No na pewno, bo Filharmonia wyjeżdżała za granicę, tak jest. Tak.
To naprawdę są nazwiska Wiesław Ochman, Grażyna Brodzińska, Waldemar Malicki, no, no dużo, dużo, Konstanty Kulka, Kaja Danczowska, to są Wanda Wiłkomirska, to są, proszę Państwa, nazwiska naprawdę z tej, że tak powiem pospolicie, najwyższej półki.
Tak. Wyższej półki. Tak jest.
I właśnie cieszę się, że los mi dał spotkać się z tymi ludźmi i akompaniować tym osobom. Razem z orkiestrą oczywiście.
A Tereniu, y, mogłabyś y, uchylić rąbka tajemnicy, y, jak się związałaś y, z muzyką, z, z różnymi telewizjami, radiami?
Ale no wiesz, jak to się stało?
Y, jak powstał pomysł?
No wiesz, jak się jest muzykiem zawodowym, no, no, a potrzeba gdzieś tam na weselu zagrać czy coś, no to muzycy się skrzykują, no i słuchaj, no jest granie.
Y, tak jest.
I także grałam w orkiestrze rozrywkowej Alfa, to właśnie po godzinach pracy, jak był wolny czas, grałam dwadzieścia lat, miałam trzech panów, też muzycy z filharmonii, piękną muzykę, no to się grało covery, jak się to mówi, no bo do wesela co będziesz grać?
Oczywiście.
Grało się, ale to też y, dużo mnie nauczyło, wiesz?
Czyli proszę Państwa, muszę powiedzieć jedną rzecz, że y, Teresa jest wszechstronnym muzykiem, nie trzyma się jednego projektu, y, potrafi się odnaleźć w różnych projektach muzycznych, y, a muszę Państwu też uchylić tego rąbka tajemnicy, że miałam przyjemność z Tereską grać z zespołem Makula Band, też z nami grała w naszym zespole. No ja, moje role się troszkę zmieniły w moim życiu i w tej chwili jestem po tej drugiej stronie ekranu i bardzo się cieszę, Tereniu, że skorzystałaś z tego mojego zaproszenia.
Też się bardzo cieszę. Myślę, że nie pierwsze i nie ostatnie.
Chcielibyśmy... I oczywiście, że tak. Drodzy Państwo, w dzisiejszym programie nasza wspaniała Teresa Walerjańska nam zaprezentuje swoje ulubione cygańskie piosenki, które my też uwielbiamy. Zresztą ja też mam duszę cygańską. Też miałam okazję w swoim życiu uczestniczyć w różnych projektach.
Przecież yy, Romowie,
Razem uczestniczyliśmy w projekcie Śląski Trojok Mariana Makuli.
tak, tak,
Również mam też swoją płytę, ale bardzo się cieszę, że możemy teraz wspólnie sobie porozmawiać, przedstawić troszkę widzom.
może nas, może nas słuchają Romowie, nie wiem, może akurat to mogę pozdrowić Romów po cygańsku.
Może nas słuchają, także oczywiście jak najbardziej. I z mojej strony i z Teresy strony również.
Romowie to jest naród, to są sąsiedzi, którzy żyją pośród nas i nawet w świecie nauki, w świecie, tak,
I są również moimi przyjacielami, także mogę to śmiało powiedzieć. Też zagram niejedne cygańskie wesele dla nich.
tak, o, pięknie.
Także bardzo się cieszymy, że nasze wspólne drogi się spotkały gdzieś tutaj na łonie natury.
I że możemy Państwu przedstawić twórczość pani Teresy Walerjańskiej.
Jak już żeśmy poruszyli ten temat cygański, więc jak wiemy, Romowie żyją, są naszymi sąsiadami, naszymi sąsiadami, można ich znaleźć i w świecie kultury, i w świecie polityki, w każdym zawodzie i po prostu jeżeli nas oglądacie, więc pozdrowię was, kochani. Ja wam saste bachtałe, sareroma pregoda.
Proszę bardzo. I pozdrawiamy telewidzów.
Może, może przetłumaczę Państwu, to jest bądźcie zdrowi wraz z braćmi Polakami.
No i super. Bardzo Ci, Teresu, Teresko, dziękujemy za to, że do naszego programu zawitałaś.
Dziękuję również.
Oczywiście mamy niespodzianki, będą to programy cykliczne. Na pewno będziemy co jakiś czas emitować następne programy. Będę zapraszać do mojego programu innych również artystów. Pięknie Państwu dziękujemy.
Dziękuję.
Życzymy Państwu wszystkiego dobrego i kłaniamy się. I jak to się mówi po śląsku, po naszemu, pyrsk ludkowie.
Chyba mi się śniło, chyba mi się śniło, że przez łąkę latem szłam. A wszystko tak już piękne wokół mnie, muzyką cudną staje się, ha, ha, ha. Chyba mi się śniło, chyba mi się śniło, och, jaki piękny to był sen. A może to przypadek taki ten, że to na jawie było, a nie był to sen. Hej, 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 tak, tak, to takie jest przyjemne, miłe i co mam począć teraz z tym? Hej, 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 tak, tak, to takie jest przyjemne, ach. Bo śniłam, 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 śniłam miły ten sen. Bo śniłam, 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 śniłam miły ten sen. Gdzie przyroda wkoło, gdzie przyroda wkoło swą symfonię dla mnie cudną gra. Bo śniłam, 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 śniłam miły ten sen. Bo śniłam, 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 śniłam miły ten sen. Gdzie przyroda wkoło, gdzie przyroda wkoło swą symfonię dla mnie cudną gra.